Dobra, cicho bądź. Cześć, witajcie, z tej strony Mezu, witam was w tym odcinku z... Y, w sumie też nowej serii, a może bardziej kontynuacji poprzedniej.
Miasto Debili.
Zapraszam do odcinka, pozdrawiam. The cake is a lie.
Weź zacznijmy nagrywać od początku, bo to nie wyszło jak chciałem.
Dobra.
Albo...
O, dobra. Spakowany jestem. Dodge chyba też. Dobra. <clears throat> Możemy jechać, tylko muszę otworzyć bramę. Dobra, jedziemy do hotelu. Oj, trochę krzywe te polskie drogi, no cóż.
This is Sparta!
Dzień dobry! Kto to był? Dzień dobry!
Dzień dobry, to mój klient, ale to, to nieważne.
Czy można kupić, czy można kupić dom, pokój?
Tak, dokładnie można.
Czemu się serwerownia pali?
Mamy...
Ugaszę to.
Proszę nie pytać, dostaje pan darmowy prezent za bycie tu młody.
O kurwa, to lata!
<laughs> Proszę pana, to nie moja magiczna serwerownia, ała!
Ej, wróć tam!
Który komuś podpaliłem.
Chętnie to wezmę. Nie wiem co to, ale chętnie to wezmę.
Dobrze, proszę, balon dla pana.
No, czy to jest klucz?
To jest arbuzik.
Czy to jest klucz do mieszkania?
Tu jest arbuzik. O mój Boże, gdzie mój arbuz? Nie, nie mogę tego dżemować.
Nie wiem.
O mój Boże.
Proszę pana, czy ma pan jakiś wolny pokój?
Tak. Tak, jasne, tu. Gdzie mój klucz? Był tu właśnie klucz.
Nie wiem.
A? Ja mam demencję. Wnuczku.
A to nie to?
<laughs> Demencję mam.
Czemu to czaszko krwawi?
To jest, to jest moje trofeum. Ja, ja znam, stary, no to pana.
Klucz!
To, to jest...
Może być? O kurwa.
Dobrze, to nie będzie problem. Proszę, to jest pana klucz. Proszę zostawić na dziesięć minut.
Dobrze. A który to pokój? Oprowadzi mnie pan?
Już. A!
Czemu to jest serwerownia?
Tak. Nie!
O, mogę latać? Oła.
Czy na pewno to piętro?
Dobrze. Eee.
O, to chyba to. O. O tak.
Nie to, to nie to. To, to nie to.
Co pan zrespił?
To nie to piętro.
Co pan...
To jest moja kolekcja. To jest moja kolekcja arbuzów.
Czemu się tak nagle ciemno to zrobiło?
Oto pana pokój. A to klucz.
O kurwa.
Pan klucz wybucha.
Ała.
Klucz wybucha. Jest tak, ma pan balkon, kanapę, biurko, półkę, macinę na wodę, fotel, mikrofalówkę, mleko, trzy arbuzy,
Właśnie widzę. Właśnie widzę. Ja sobie tutaj zrobię remont. Ała.
kolejne trzy kanapy, router, ławka, trzy groby mojej rodziny, ławka.
Ała. O, router. <laughs> Pana, wszystko dobrze?
<laughs>
<laughs> Czemu tutaj radio?
Wnuczku, zamordowałeś mnie.
Dziękuję za radio, router. Ale się odbiło. Dobra, ja sobie tutaj ustawię ławkę. Pana, czy to jest taka ławka w parku?
Puściłem się, windą jechać.
Dobra, tutaj trofeum.
Ty wiesz, jaka winda jest okropna.
To jest grób? To jest grób. Ej, szafka! O, druga pta.
Tak, to jest szafka dokładnie.
Oła.
Tu ma pan coś, co ja uwielbiam personalnie.
Właśnie widać.
Statuę konia.
Widać po panu. Oła. Czemu to nie jest, czemu to nie jest równe?
Bo ja ją walę.
Co się dzieje?
Może jest tak tak naprawdę. Ale to wszystko było tylko pana w głowie, to jest tak naprawdę ustawiane ładnie.
O.
Tak starannie.
Właśnie widzę, to jest taki fotel.
Mm?
O, czemu ten znowu jest taki mały?
To jest tak specjalnie. Jezus Maria! Wnuczek, masz wodę!
Co to jest?
Chce ci się pić, nie jesteś sobą!
Czemu się pani? Czemu to lata?
Czemu pali wodę? Czemu woda się pali?
Dobre pytanie, proszę pana.
O Boże, co to jest? Co to? O!
Proszę pana, jadę na kręgle.
Nie! Dziecko! Ja tu ci... O mój Boże, woda!
Proszę pana, co to za samochód tu stoi?
To jest moje auto! Zbierałem na nie osiemdziesiąt lat!
Widać? Pan trochę parking mnie wyszedł, trochę zaparkowałem, nie, nie tak powinienem.
O, tu ma pan kominek idealnie, tylko ten kominek lubi sobie chodzić, to mam nadzieję, że panu pan będę dzieckiem.
Proszę pana, jakie pan słyszy, jak mnie tu już nie ma? O kurwa. Dobra, widzowie, jedziemy już na... Ym, na bowling. O.
A!
Niestety.
Nawet nie miałem tyle piwa, puść mnie, błagam. Nawet to nie było nawet tak dużo.
Dzień dobry.
O! O!
Dzień dobry.
Masz pan piwa.
Czy tutaj można na... Dzień dobry, czy tutaj można na bowling?
Nie. Ja znaczy, tak, tak, przepraszam, nie, nie, nie mogę zostać zwolniony.
No. Pana te piłki się nie kręcą.
O, zabieram ci piłkę.
Kurwa. Nie ten przycisk.
Ty słaby jesteś, patrz. I strajk. No jak to nie?
Strike!
Strike.
Strike!
Strike.
Po paru godzinach grania w bowling. Dobra, proszę pana, ja się zwijam. E, życzę miłego dnia. Jadymy kupić meble. Uh, fuck you.
Oh my god! Oh my god!
Ale kurwa, gniot! Proszę zejść z tego pokoiku. Dzień dobry, co się dzieje? Pali się. Ser... Proszę pana, co się dzieje?
O,
Dzień dobry. Chciałbym wypożyczyć meble.
o,
Chciałbym meble wypożyczyć.
co, co, co? A meble. Okej. To nic takiego ważnego, wyszło.
Pana, po co panu to? Czemu pan odszedł?
Nieważne.
Już wiem, co robi Red Bull bez skrzydeł. O! Podoba mi się ten komputer i ten. Podoba mi się te dwa komputerki.
A co ty robisz?
Proszę pana, dobra, ja mam fajny, ja mam tutaj pomysł.
Może wtedy, e, proszę bardzo. To dla pana. To wszystko jest pana. Darmowe prezenty.
Dziękuję.
Bardzo dużo mamy w okolicy arbuzów.
Dziękuję.
To wszystko dla pana.
I serwerownia, bo nie ma kompa.
Proszę, kawałek arbuza. Chodź tu. Arbuza ci dam.
Nie potrzebuję arbuza. Zjem tego arbuza.
Chodź, potrzebujesz takie dziecko.
Dzień dobry.
A tak, dla pana rzeczy. Arbuz! Teraz tam ma pan kawał.
Mam pytanie, czy jest pan...
Zależy w jakim kontekście.
Bez kontekstu.
A, nie wiem, w sumie.
A.
Nie, proszę pana, ja musiał pomyśleć szczerze. A! Sięgał!
Co?
On, on sięgał! On sięgał, on broń miał!
O kurde. Dobrze, proszę pana, to ja to pożyczę.
On sięgał!
A. O, tu się zje. Proszę pana, uszkodził pan trochę samochód chyba.
Cichutko.
Naprawiłem go w kieszeni. Do widzenia.
O Boże! Proszę pana, ja nie jestem rasistą, jakby co.
Widzowie. Dobrze, widzowie, jedziemy z nowymi...
Ja nie jestem rasistą, proszę pana.
Kurwa, ale ściąga. Lecimy z nowymi meblami do chaty. Psycho, idę za nami.
Czemu nigdy nie płacisz? Zapłać!
Jestem biedny, proszę pana, nie mogę.
Nie!
Ale też coś szybko zmontować, żeby nic nie słowo. Widzowie, dojeżdżamy powoli do hotelu.
Jezu, ile tu ma ten?
Zobaczcie, ciekawe, czy spotkamy dziadzia.
E, we...
Kto to był? To jest pan Zdzisław z trójki?
To już nieważne. <laughs>
Nie. Nie. Dobrze, widzowie, załatwi, załatwiłem sprawę. Musimy to przyparkować. Dobrze. Wprowadzamy nasze nowe przedmioty.
Ale to nie byłem ja. Hej, hej, kolego. Ej, ej, ty, ej, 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 chcesz trochę?
Pana, mam problem, nie mogę włożyć tego. Nie, nie mam problemu.
Chcesz trochę? dziesięć złotych za sztukę, chcesz trochę?
To tak dużo. Za dużo. Pana, nie mogę wejść.
Panie, patrz na rozmiar. Patrz na rozmiar, panie!
Nie chcę!
Dycha za, dycha za sztukę. Ej, pan zobacz na działanie.
Nie, nie ała!
A. Widzi pan, pan jest słaby, to dlatego pan nie ma tego.
Serwerownia mnie zabiła. Dobra, proszę pana, ja jadę do góry. Kurwa. Nie! Moje, moja serwerownia! Halo, moja serwerownia, proszę pana, zgubiłem serwerownię, wróciła.
<laughs> O, proszę pana. <clears throat> No okej, dobra, to tu zakładamy.
Rambo! Czemu ja pana słyszę przez ściany?
Mi bombo!
Wow, moja serwerownia skacze.
Co pan to robi?
Dobry pana.
Mogę włożyć serwerownię.
Czekałem na pana, ja panu remont robiłem. O Boże, to jest, to jest ne, ten, to jest, proszę pana, dealer. Widział go pan kiedyś niedawno.
Widziałem!
On tu niedawno.
Widziałem!
On tu stał.
Pana też.
O! Co pan robi?
Pan będzie moim nowym trofeum. O, proszę bardzo, mamy komputer. Pan zobacz, jaka serwerownia. To jest przezajebista.
Proszę pana, bo ten hobo cały czas tu chodzi.
Widziałem. Ej, ja nie mam klawiatury i myszki, jak ja mam działać? O nie.
Pan znajdzie sposób.
Będę skakuję komputer. Sa...
O mój Boże! Niech pan to zobaczy! To jest skandal!
Pan jest skandalem.
A proszę pana, to pana pokój w dodatku. Niech pan zobaczy, co tu się dzieje. Czemu pan to ma na balkonie? Dlaczego? To jest nielegalne, proszę pana! Na policję dzwonię!
Proszę pana, mój komputer jest zajebiście pierdalny, więc ja sobie go tutaj ustawiam. O, proszę bardzo.
A proszę pana, nie! Pan to musi wytłumaczyć!
Czemu mój komputer wygląda jak piekarnik?
Bo zadzwonię na policję!
Zielone, zielone. Robię sobie zielone.
To nieważne! Trzeba bo ja na policję zadzwonię, niech pan patrzy, co to jest? Czemu pan ma dealera na balkonie?
Mi bomba!
To jest skandal, ja dzwonię na policję! To jest pana skandal!
A!
A! A!
Rasizm! Nie!
Co? Pana policja! Proszę pana, co za tego dealera na balkonie?
Oła! O kurde! Ktoś pierdnął. Proszę pana, bo przypomniałem się, że mi się chce srać.
Zostaw to byłem ja. Zjadłem burrito. Tak, nie, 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 spokojnie, spokojnie.
No, chwila, to... To jest za... Proszę pana, ja zaraz wrócę, idę srać.
Może pan, może... Proszę pana, może pan do pralki, ja pralkę tam mam! A masz na to!
Nie!
A! A!
O ty gnoju!
A!
Proszę pana, pan tu ma przecież łazienkę.
Jak to? Kiedy?
No ja panu dałem!
Kiedy?
Widzi pan, tu jest taki ładny, można się załatwić.
Jezus Maria. Czemu oni się palą?
Aaa! Proszę pana! Proszę pana, co pan robi? Mieszkanie w ruinach jest.
Nie, skąd?
Okej.
Proszę pana, oni mnie palą!
<laughs>
Aj chuj.